Wrzesień, Polska, początek wojny światowej. Znajoma historia. W nocy z dziewiątego na dziesiątego września Rosjanie przeprowadzili kolejny masowy atak powietrzny na Ukrainę. Ale tym razem, prawdopodobnie na tle wspólnych ćwiczeń z armią Łukaszenki na Białorusi, Rosja posunęła się za daleko i naruszyła granice międzynarodowe. Jej drony naruszyły przestrzeń powietrzną Polski. Zarejestrowano dziewiętnaście naruszeń polskiej przestrzeni powietrznej. Najprawdopodobniej cztery drony zostały zestrzelone. Poinformował o tym premier Polski Donald Tusk podczas porannego wystąpienia przed Sejmem. Według niego pierwsze naruszenie polskiej przestrzeni powietrznej miało miejsce około północy trzydzieści czasu kijowskiego we wtorek, a ostatnie odnotowano o siódmej trzydzieści dziś rano. To daje wyobrażenie o skali tej operacji, powiedział szef polskiego rządu. Tusk poinformował, że polska armia po raz pierwszy zdecydowała się wzmocnić swoją reakcję na rosyjskie ataki na Ukrainę bezpośrednio po dwudziestej trzeciej czasu kijowskiego. Wstępne raporty wskazują na dziewiętnaście naruszeń przestrzeni powietrznej, przy czym znaczna liczba dronów przekroczyła granicę Polski z Białorusią. Potwierdzono zestrzelenie trzech dronów, a czwarty, jak się uważa, również został zestrzelony. Władze pracują nad weryfikacją i ostatecznym potwierdzeniem tych danych, powiedział Tusk. Co ciekawe, początkowo Tusk nazwał drony obiektami, a dopiero później się poprawił.